Dobra. Kolejne ćwiczenie, dribbling, który, część mechaniki driblingu to bardzo lubię. Jest to wychylenie moją mocniejszą nogą. Akurat jest to na prawa, na prawą stronę i potem pójście od razu w drugą stronę. Można zrobić w kilku wariantach. To znaczy generalnie dostosowywać je najlepiej do odległości od przeciwnika. Jak zrobimy je za wcześnie albo za późno, to może być problem, że wyjdzie te, ten dribbling, więc trzeba po prostu ćwiczyć i dostosowywać do, do przeciwnika, jak, jak jest blisko, jak jest blisko nas. Pokażę jeszcze raz może powoli. Najpierw wariant, generalnie staramy się piłkę trzymać blisko nogi, ale jeżeli przeciwnik jest, mamy więcej miejsca, możemy sobie tę piłkę bardziej wypuścić i minąć rywala. Najpierw może ten taki, taki wariant troszeczkę z, z mniejszą odległością. Było to. Taki ruch. Natomiast tak jak mówię, ten dribbling, jak zresztą większość driblingów, trzeba dostosowywać do, do przeciwnika, do odległości między nimi. Jeżeli zrobimy za wcześnie, przeciwnik będzie czekał na nas, nic z tego. Jeżeli zrobimy to za późno, którąś część, e, także. Ale jeżeli zrobimy to w idealnym momencie, dobrze to skoordynujemy, e, to, no to powinno pójść fajnie, zwłaszcza jak będziemy ćwiczyć regularnie. Spróbujmy teraz może trochę ten wariant z takim dalszym wypuszczeniem piłki. Zabiję się. Możemy oczywiście po tym driblingu kontynuować dalszą część. Przechodzić sobie z jednej nogi na drugą, albo podać, jeżeli mamy oczywiście możliwość, to podajemy zawsze, ale w tym wypadku ćwiczymy sobie driblingi. O, po prostu taki dribbling, który mi mocno, mocno pomaga. Dobra, spróbujmy może jeszcze raz, troszeczkę szybciej, z bliższym wariantem, z większą zmyłką. Przechodzimy sobie dalej. I większe wypuszczenie piłki. I biegniemy dalej. Oczywiście polecam też ćwiczyć na słabszą nogę, ja pokazałem na swoją mocniejszą. Każdy ma inną nogę, słabszą, inną mocniejszą. Chyba że jesteście obunożni, to, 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 to jest to super, więc możecie sobie w różnych kierunkach to ćwiczyć. Ja pokazałem przykład akurat w tym wypadku z lewą na prawo. Jeszcze jedna ważna rzecz, którą sobie przypomniałem odnośnie driblingu z wychyleniem w daną stronę.
E, to jest to, żeby mm, zaryzykować i żeby cały ciężar ciała umieścić na, e, na nodze, na której mm, odchodzimy pierwszy raz przeciwnika, czyli w tym wypadku moja lewa strona. Nie zostajemy na tym, ale robimy ruch całą nogą, całym ciężarem ciała, po to, żeby jak najbardziej uwiarygodnić ten ruch, żeby zobaczyć. Oczywiście może być dużo różnych wariantów tego, ale ja, ja sobie trenuję ten, polecam.